Dariusz od map batymetrycznych na smartfony. Kochani, dzisiaj chciałbym Wam przedstawić Wisłę w wersji Pro na wysokości Krakowa. Z tym, że ten odcinek jest dużo dłuższy niż tylko krakowski, bo tak naprawdę odcinek zaczyna się mniej więcej, nasza mapa Kujawy, Brzegi, mniej więcej na tej wysokości, a kończy się Jeziorzany, Górskie Domy, czyli to jest dużo przed i dużo za waszym pięknym miastem. Ok, słuchajcie, powtarzam to w każdym swoim filmie, ale trzeba. Całą mapę należy sobie ściągnąć z internetu, czyli ten słynny Fisherman Navigator, którego na pewno znacie. Jeśli macie iPhone'a, ściągnąć sobie go z internetu. Jeśli macie Androida, zapraszam do mnie. Mamy najnowszą wersję. Ok, czyli Fisherman Navigator nie trzeba przedstawiać. Wszystkie ewentualne pliki przesyłamy Telegramem. Też bardzo znana aplikacja, nikomu tego nie trzeba przedstawiać. Ok, żeby nie przedłużać, lecimy. Fisherman Navigator. I teraz tak, ja do Was nagrywam tu z Warszawy, z naszego sklepu wędkarskiego. No i cóż, tutaj po prawej stronie mamy ikonę takiego niebieskiego kwadratu, czyli tu mamy wszystkie nasze lokalizacje, które są w telefonie. Ja tego mam bardzo dużo, więc nie przejmujcie się. Ok, rozmawiamy o tych dwóch linkach dolnych. Tak, to jest jeszcze ważna rzecz, o której zawsze wspominam. W górnej części mamy tutaj symbol przekreślonego oka. Nawet nie będę tutaj blisko palca przybliżał, żeby nie skasować mapy. Jeżeli naciśniecie to, to to, co już powiedziałem, po prostu wywalimy mapę, chcący czy niechcący, więc nie dotykamy symbolu przekreślonego oka, koniec, zapomnieć. Pod symbolem przekreślonego oka mamy taki celownik. Proszę, wchodzę w niego, ja celowo go dłużej trzymam i lecimy do Krakowa. Tak jak odgrażałem się wcześniej, mamy Kraków, zaczniemy od tu, od prawej strony, przybliżymy mapę. I teraz to, co widzicie, jest to mapa 2D, która do tej pory funkcjonowała u nas. Ładna, fajna, sympatyczna mapa, kiedyś to było Mistrzostwo Świata. Wygląda w ten sposób, jeszcze Wam przybliżę. Tak, tutaj jest ten odcinek, ładnie opisane głębokości, mniej więcej widać izobaty, ale teraz weszła najnowsza edycja naszych map, opcja nazwana przez nas Pro. Na czym polega wersja Pro? Zostawmy to w takim oddaleniu. Uwaga, wchodzę jeszcze raz w naszą zakładkę i tutaj na dole, jak widzicie, jest taka kropka na linii. Jest to tak naprawdę ukryty suwak. I teraz uwaga, dotykam go, celowo będę go trzymał i będę robił to pomału, żebyście widzieli. Dotykam go paluchem i jadę. I teraz zobaczcie, coś zaczyna się zmieniać z naszą mapą. Nasza mapa ze zwykłej 2D zamienia się w Pro. To już jest jedna chyba z najlepszych Z najlepszych w tej chwili map. Nie wiem, czy coś lepszego da się wykombinować w tej chwili. Zobaczcie, jak jest to skonstruowane, jak jest to namalowane. Uplastycznienie całej tej mapy powoduje, że całkiem inaczej to się prezentuje, tak, niż jak w przypadku poprzedniej, która też wcale nie była zła. Tak? Zobaczcie, jak to pięknie wszystko gra. Tutaj wędkarzom to nie trzeba tłumaczyć, gdzie tutaj się ustawić, tak? Żeby coś tutaj pograsować. Pamiętajcie, że rzeka to jest rzeka, ona czasami potrafi się zmieniać, ale nie na takim odcinku uregulowanym, jak tutaj macie. Więc spokojnie, bardzo dużo żeśmy już tego sprzedali, wszystko działa. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda w tej właśnie naszej wersji, w naszej wersji Pro. Tutaj mój jeden z klientów pytał jeszcze o ten port. Tak, ten port też jest praktycznie cały odsłonięty. Tutaj gdzieś na tym spadzie jest jakieś miejsce, nie wiem, z jakiegoś powodu nie zostało to zeskanowane. Nie wiem, czy tutaj nie wolno wpływać, czy tu jest zakaz, wy już będziecie wiedzieli lepiej. Bardzo rzadko, ale mogą się zdarzać takie jeszcze miejsca, gdzie nie było skanów. Jeżeli takie skany by zeszły przy najbliższych aktualizacjach, najprawdopodobniej na jesieni, wtedy wszyscy nasi klienci otrzymują takie aktualizacje bezpłatnie, gratis, tak? Ale nie wiemy, i żeby nikt mnie nie próbował łapać za słowa, nie wiemy, czy zejdą kiedykolwiek, czy zejdą szybko. No, nie mamy żadnej pewności, nie czekaliśmy z aktualizacjami, bo mapa jest w 99% odkryta, dlatego nie czekaliśmy z aktualizacjami, żeby móc Wam to zaprezentować. Ok, ja już będę teraz przyspieszał pomału. Zobaczcie, tutaj jeszcze też ciekawa, ciekawa struktura. Przepięknie to jest namalowane przez naturę. Zobaczcie, jak to fajnie, fantastycznie wygląda. Tutaj górki, tutaj nagle dziura 5 metrów. Specjalnie oddalę, żebyśmy zobaczyli, gdzie jesteśmy, czy już na wysokości Krakowa, czy nie. Proszę się ze mnie nie śmiać. No nie, do Krakowa jeszcze kawał drogi. Ok, przybliżę i już przelecimy szybko dalej, jak to wygląda. Wędkarze, którzy tam łowią, na pewno wiedzą, co to za miejscówki. Lecimy, lecimy tutaj. No wiadomo, na zakręcie wypłukany dołek. No to już. Dobra, oddalimy trochę. Gdzie jesteśmy? No, zbliżamy się już do Krakowa. Ok, ten łuk na pewno też znacie. To jest podobno miejsce. O, to jest na przykład miejsce, które też jeszcze nie zostało skanowane, tak? No to są drobnostki. Można spróbować tutaj podejrzeć, przełączając na tą mapę pierwszą, bo ona jest jak gdyby pod spodem, ona Wam się należy. Tak naprawdę mamy dwie mapy. Na pewno będziecie bardziej korzystali z tej Pro, ale pokażę Wam, jak to zrobić, czyli dotykam ten suwak, będąc w tamtym miejscu i zobaczymy. No nie, na starej mapie jeszcze większy plac jest nieodsłonięty, czyli nowsza mapa ma lepsze aktualizacje. Tak jak powiedziałem, no to są sporadyczne sytuacje, gdzie się tam gdzieś coś zagubiło. Gdzie my byliśmy? Tutaj na tym zakręcie, tak? Dobra, lecimy dalej, przyspieszam pomalutku. Tak to, zobaczcie, wygląda. Fajnie. Tutaj jakieś ciekawe dziury.
No, wędkarze już będą wiedzieli, gdzie tu pograsować. No, trochę wam zazdroszczę tej Wisełki. Ok. Lecimy, lecimy. Ja trochę oddalę, żeby to można było przyspieszyć. I co? Jesteśmy na końcu? Nie, jeszcze nie. Oddalę, gdzie jesteśmy? No. Dobra, tutaj jest też jakaś ciekawa struktura. Ok. Tutaj coś się załapało, jakieś jeziorka. Coś tu się załapało jeszcze w gratisie dla Was. Jeśli ktoś tam łowi, to będzie miał to bezpłatnie, jak gdyby, tak? Tutaj jeszcze jakiś kanał. Ok. Lecimy dalej. No jest naprawdę tej Wisły bardzo dużo. Można sobie tutaj pograsować. Tutaj chyba będzie koniec, tak? A nie. To już będzie koniec, tak? Koniec. Mhm. Dobra. Czyli tutaj mniej więcej na tej wysokości skończyliśmy. Ok, dobrze. Jeżeli ktoś by chciał, zapraszam do kontaktu. Pod ogłoszeniem macie do mnie bezpośrednie połączenie z moim messengerem. Ewentualnie dzwońcie do sklepu. Jesteśmy do Waszej dyspozycji. Gdyby ktoś potrzebował, zapraszam. To chyba wszystko. Pozdrawiam, cześć.